Top 10 najdroższych ślubów gwiazd.
Gdy pary decydują się na wspólne życie, wiedzą, że czekają ich wydatki. A na sam początek ten za wesele. I jeśli załamujecie się ceną za talerzyk, sukienkę czy garnitur, spokojnie, zaraz przekonacie się, ile na to mogą wydać celebryci. Przedstawiamy top 10 najdroższych ślubów gwiazd. Numer 10. Tom Cruise i Katie Holmes. Teoretycznie marzenie każdej dziewczyny. Poznanie swojego idola z nastoletnich lat, który się w tobie zakochuje, to główny motyw niejednego fanfika. Niestety spełnienie tego marzenia okazało się okropne dla młodej aktorki Katie Holmes. Jednak nim przyszły burze, były pomiędzy nimi dobre czasy, w tym wesele za około 3 miliony dolarów. Numer 9. Paul McCartney i Heather Mills. Nie tylko gwiazdy z branży filmowej mają gest, gdy chodzi o powiedzenie magicznego tak. Paul McCartney zapłacił również około 3 milionów, by urządzić przyjęcie z okazji swojego ślubu z Heather Mills. Para zadbała o to, by 300 gości mogło się fantastycznie bawić, a także zadbać o swoje zdrowie. W końcu mieli możliwość spróbowania jedynie wegetariańskich dań. Numer 8. Chelsea Clinton i Mark Mezvinsky. Córka byłej pary prezydenckiej również musiała mieć gwiazdorskie wesele, a jakże? I to nie tylko dlatego, że brała ślub z bogatym biznesmenem. Wesele Chelsea Marka kosztowało około 3 milionów, z czego na ochronę wydano aż 250 tysięcy dolarów. W końcu mowa o latorośli jednych z najważniejszych polityków w Ameryce. Numer 7. Salma Hayek i François-Henri Pinault. Gwiazda Desperado długo nie miała szczęścia w miłości, aż poznała francuskiego biznesmena François-Henri Pinaulta. Odkąd wzięli ślub w 2009 roku, wydają się nierozłączni, razem wychowując córkę. I mimo że byli bardzo dyskretni co do swojej weselnej imprezy, nie dzieląc się informacjami o niej z mediami, nie oznacza to, że zabrakło przepychu. Ich wesele kosztowało 3,5 miliona dolarów. Numer 6. Liza Minnelli i David Gest. Piosenkarka i aktorka, biorąc swój czwarty ślub na początku XXI wieku, również chciała zrobić to z przepychem. Wraz z partnerem wydali na niego 3,5 miliona dolarów. Niestety, tak jak Salmie Hayek i François-Henri Pinaultowi ta liczba przyniosła szczęście i są ze sobą do dziś, tak małżeństwo Minnelli i Guesta potrwało tylko rok. Numer 5. Sofia Vergara i Joe Manganiello. Aktorskie małżeństwo również potrzebowało trochę czasu, by w końcu się odnaleźć. Jednak odkąd się związali, wiedzieli, że spotkali miłość życia. Nic dziwnego, że na swoje wesele nie zamierzali skąpić, wydając 4 miliony dolarów i zapraszając około 400 gości. Wszystko musiało być przygotowane bardzo szczegółowo. Nawet sukienka Sofii, której szycie wymagało 1600 godzin pracy.
Numer 4. George i Amal Clooney. Te gwiazdy również udowadniają, że im dłużej czekasz na poznanie prawdziwej miłości, tym więcej pieniędzy chcesz wydać na uroczystość zaślubin. Albo po prostu bardziej cię stać. Tak czy owak, Clooneyowie wydali 4 miliony dolarów, a i jeszcze 600 tysięcy na ślub, z czego 3 miliony na samo zapewnienie kwater gościom. Numer 3. Justin Timberlake i Jessica Biel. Wszyscy byli ciekawi, z kim zwiąże się na stałe książę popu. Czy z księżniczką Britney Spears? Wielką gwiazdą kina Scarlett Johansson? Timberlake postawił w końcu na kino, choć to nie Scarlett zdobyła na zawsze jego serce, a Jessica Biel. Po wielu latach związku para wzięła ślub w 2012 roku i świętowali ten dzień wyjątkowo hucznie. W końcu wydali na to 6,5 miliona dolarów. Numer 2. Kim Kardashian i Kris Humphries. To miał być ślub i małżeństwo jak z bajki. On znany sportowiec, ona po prostu znana. Kamery przyglądały się długim przygotowaniom, a ich wesele doczekało się dwuczęściowego specjalnego odcinka w Keeping Up with the Kardashians. I choć samo małżeństwo potrwało jedynie 72 dni, to ilości pieniędzy wydanych na tę imprezę nigdy nie zapomnimy. W końcu kosztowała 10 milionów dolarów. Numer 1. Brytyjska rodzina królewska. Gdybyśmy mieli podzielić rodzinę królewską na najbardziej znane pary, to zajęliby oni wszystkie trzy miejsca na podium. Dlatego zdecydowaliśmy się przedstawić ich wszystkich razem. Ślub księcia Williama i księżnej Kate kosztował 34 miliony dolarów, a księcia Harry'ego i Meghan prawie 43 miliony. Zaś ślub rodziców Williama i Harry'ego, księcia Karola i księżnej Diany 48 milionów. Chyba że dodamy do tego inflację. Wtedy koszt wzrasta do 135 milionów dolarów. <laughs> To był dopiero rozmach. Szkoda, że ten związek nie był równie szczęśliwy co drogi.